Cześć, są wakacje, okres wakacyjny w pełni i dzisiaj właśnie o tym ten odcinek. Dlaczego? Dlatego, że wielu z Was pyta mnie, może niektórym się to wyda egzotyczne, czy można zostawić swoje zwierzątko bez opieki, bez opiekuna, bez kogoś, kto przyjdzie, doglądnie, dokarmi, uzupełni poidło na jeden dzień, jedną noc, 2, 3, 4, nawet odważnie pytają o 5, 6, 7 dni na tydzień. Odpowiedź moja osobista oraz myślę, że większości z Was, kto też tak myśli, niech zostawi kciuka. Zwierzątka nie można zostawić bez opieki, nie można go zostawić samego, jest to dla niego niebezpieczne i niekorzystne. Natomiast nie jest dobrą odpowiedzią udzielać odpowiedzi nie, bo nie. Odpowiedź zawsze warto uzasadnić, a na to twierdzenie mam po prostu mnóstwo argumentów. Zacznijmy więc od wody, najważniejszego, chociaż niekoniecznie najważniejszego, ale równie ważnego jak cała reszta w zasadzie. Zwierzątko wyleje poidło. Wielu z Was twierdzi, dam drugie poidło, trzecie, czwarte, piąte, okej, rozumiem. Szansa na to, że wyleje je wszystkie, jest niewielka, natomiast pamiętajcie, że zwierzątko, które się zestresuje, które będzie przerażone, bo nie ma Was przez ten jeden, drugi, trzeci dzień, może zachowywać się inaczej niż standardowo i może jednak te poidła wylać, zostanie bez wody. Życie bez wody długo nie potrwa, będzie to dla niego śmiertelne. Życie też w takiej zamoczonej, przemoczonej klatce, w której w wysokich temperaturach wakacyjnych pojawi się pleśń, też zdrowe nie jest. Jeżeli chodzi o karmę, jeżeli karma zostanie zalana, zasikana, wyrzucona z paśników, miseczek, nie będzie nadawała się do jedzenia, zwierzątko zostaje bez jedzenia. Również wiecie, że takie życie zwierzątka o szybkiej przemianie materii nie potrwa długo. Kolejna rzecz, oprócz jedzenia, picia, to te upały. Wiecie, że zwierzątka w tych upałach nie funkcjonują dobrze. Większość z Was wie, że wkłady chłodzące, płytki chłodzące, naturalne kamienie chłodzące to konieczność. Jeżeli macie klimatyzację, to świetnie. Natomiast jeżeli wyjedziecie na wakacje, to wątpię, żebyście zostawili klimatyzowany dom na ten cały czas. Także pomagajcie, przewietrzajcie, pamiętajcie o wietrzeniu, nie zostawajcie też w takiej zamkniętej atmosferze takiego zwierzątka. Przewietrzenie, wpuszczenie świeżego powietrza, szczególnie rano, na wieczór czy w nocy, bardzo pomaga. Jeżeli Was nie będzie, nikt tego nie zrobi, znowu zwierzątko będzie cierpieć. Może nawet tego nie przeżyć w przypadku zwierząt szczególnie wrażliwych na upały. U nas temperatura sięgnęła 38 stopni. To jest niemożliwa dla mnie temperatura. Moje zwierzątka były bardzo biedne. Także pamiętajcie o tym, że trzeba im pomóc. Inna sprawa, że wiem, że znacie swoje zwierzątka i jesteście przekonani, że obserwujecie je, wiecie, na co je stać, a na co nie. Niemniej pamiętajcie, w stresie może być nieco inaczej. W stresie takie zwierzątko może wejść do paśnika, zaplątać się w hamaczek, wcisnąć łapkę lub głowę między pręty swojej klatki, woliery. Nie będzie to dla niego bezpieczne, także nikt mu nie pomoże. Jeżeli udzielicie mu szybko pierwszej pomocy, nic mu nie będzie. Tak samo takie zwierzątko w stresie może poczuć się gorzej.
Takie zwierzątko poczuje się gorzej, jeżeli zacznie go boleć brzuszek, dostanie wzdęcia, wiecie, że takie rzeczy również mogą się przytrafić, dostanie przegrzania, będziecie w stanie udzielić mu pierwszej pomocy, no i super, jeżeli nie będziecie w stanie, no takie zwierzątko po prostu zginie. Także pamiętajcie o tym, że nie jest to dobry pomysł. Przed decydowaniem się na zwierzątko pomyślcie o tym, czy macie komu takie zwierzątko na czas waszych wczasów podrzucić lub czy znajdziecie opiekuna, który zajrzy do niego raz, najlepiej 2 lub 3 razy dziennie. Zajrzy, nie będzie się bał go dotknąć, będzie w stanie sprawdzić, czy wszystko z nim oby na pewno w porządku, bo jeżeli, wiadomo, jesteście z nim cały dzień lub po pracy, szkole, trzymacie rękę na pulsie, wiecie, jak taki zwierzak się zachowuje. Jeżeli was nie ma, to fajnie, żeby ten opiekun nie bał się go, żeby dostał przeszkolenie, żeby on oswoił się ze zwierzątkiem, a zwierzątko z nowym opiekunem. Żeby każdy miał świadomość, co się dzieje, z kim się dzieje. Także zdecydowanie ja jestem na nie. Nie zostawiamy zwierzaków samych bez opieki, ani nawet na jeden dzień, na jedną noc. W taki czas może się dużo zdarzyć, zwierzątko może stracić apetyt, z tęsknoty za wami. Także decydując się na zwierzątko, szukajcie opiekuna, pytajcie. Na pewno jest wiele osób w waszym otoczeniu, którzy chętnie udzielą wam pomocy. Ja znajomym zawsze pomagam w czasie wakacji. Jest to fajne, ciekawe doświadczenie. Można też poznać nowego zwierzaka. Nie bójcie się też pomagać swoim znajomym w opiece nad zwierzakiem. Jest to wielka pomoc. Na pewno będą wam bardzo wdzięczni, że zaopiekujecie się jego przyjacielem.